Okej. Lakeville i atak. Więc zrobimy to, co zrobiliśmy już wcześniej. Brutal, ty spotujesz, tylko zrób to jeszcze lepiej, czyli jeszcze bardziej otwarcie. Zaryzykuj, ale musisz podświetlić, ok?
Dobra. Dobra, spoko.
Dobra, nikt nie jedzie tutaj z lightami, nikt tu nie jedzie na początek. Wszyscy w to miejsce, którzy mogą strzelać, czyli Ru i Lightweight. Co nie?
A 90.
90 nie przodują. 90 od razu niech jadą w to miejsce.
A nie wychylamy się.
Nie. Znaczy, zanim dojedziecie tam, to już my będziemy zmierzali do was. Informacjami co dalej. Brutal nie Steel nie blokuj Brutala. Brutal musi być pierwszy. Brutal musi być pierwszy.
Przepraszam.
90 i tak, tam. Nic nie zrobisz na razie. Spoko, spoko.
Możemy ze środka coś spróbujemy postrzelać.
No, jest mała szansa, że przodujecie 90. Nie przewiduję czegoś takiego. Dobra, Brutal, dawaj, dawaj, dawaj. My celujemy tutaj gdzieś, gdzie ja musicie być. Tym Ru i Lightweightem.
Drzewko się widzę przewróciło gdzieś tu.
Mhm. Nie wjeżdżaj we mnie.
Sorry, sorry.
Nie przyjeżdżają? Brutal?
No co? Dobra.
Są już.
No dobra, schowaj się jakoś. Dobra. 90 przyjeżdżacie, 90 przyjeżdżają. Jest setka, jest setka, jest setka.
Idziemy dalej?
90 jadą, 90 jadą. 90 tu nie powinna być, ona powinna być z nimi. Patryk, Wasili, tutaj jedźcie, tu jedźcie, tu jedźcie, tu jedźcie. Come on, come on. Czyli tak, tutaj jadą dwa lighty, Ru i Lightweight. 90 wyjeżdżają i niszczą tego. Macie wyjechać, ok? Czyli wyjazd,
Okej.
Okej.
tracicie HP, ale zabijacie. On ma po prostu paść. I ta 90, co ona tu robi, to ja nie mam zielonego pojęcia, ale to jest duży błąd. Dobra, nie zabijecie tego kolesia, więc spoko,
Zamotał się.
Nie, kapujemy?
spoko. Tak, kap, kap, kap. I teraz tak, ci środka mają być do przodu agresywnie ustawieni, aby... Bo nie przyjeżdżają, właśnie, musicie strzelać.
Wracają się.
Tak, 90 uciekają, jak będzie kiepsko, ok? W razie czego 90.
Już jest.
Okej.
Czyli... Musicie ocenić sami, jak będą blisko, to uciekacie.
Setka na gąsce.
Setkę, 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 setkę. Dobra, super, super.
Pięknie.
Nice.
Uciekacie, uciekacie, uciekajcie, uciekajcie. Chyba że macie dobre pozycje, macie dobre pozycje? Ja nie widzę tego, musicie powiedzieć sami mi.
Nie, ja muszę mieć.
To uciekajcie, uciekajcie. Do przodu Ru i Lightweight. Chyba że macie przestrzał. Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu musicie jechać, bo oni zginą tam.
Jak wjedziemy, to zginiemy.
T37 zdejmij Patryk i Wasili. Patryk i Wasili T37.
Do dziesiątka dobić.
Tak, 110 i T37. I do tyłu. I do tyłu, po zdjęciu T37 do tyłu.
Mamy multi tego lightweighta.
I zabijajcie Isy trzecie. Tak, lightweighta, lightweighta. Faktycznie. Jeden strzał potrzebny. Pięknie, dobra.
Rok, dawaj może.
Teraz i patrzy w stronę kapa.
Tak, i trzy, ja jadę po niego z Brutalem.
Jedynki.
Brutal, ty go przebijesz w ogóle, czy nie?
No pewnie, tyłem stoi do mnie, poza tym golda mam.
X3 patrzy się na mnie.
Okej.
Co, mam jechać zająć się nim?
Jedźcie po tego, come on, po tego, po tego, po tego.
Rok, jak coś to helpniesz?
Patrzy się na mnie.
Na
To,
Rok, dawaj.
gąsce.
jak możesz, to przyjmij.
Czekaj.
Miodzio ma full, Miodzio ma full. Do przodu, Miodzio.
Strzelił.
O, jeszcze mnie zdjął ze środka.
Dobrze, Brutal, przyjąłeś, to jest ważne.
Tenis wystrzelił.
Wasili, jedźcie.
Nie patrzę na tą stronę ten lis.
Tenis patrzy na 90.
Strzelił.
Kurna. Jak ja go nie przebiłem. No i w murek trafiłem, sorki. Ktoś może zginie przeze mnie, nie wiem. Dobra, nikt nie zginął, super.
Nice.
No i o to chodzi. Dobrze było. Tylko ta 90 jednak, gdyby ona była na czas, to byście zdjęli tego jeszcze może lightweighta.
Tak.
Ale było dobrze. Super. Już wiecie, dlaczego 90 jechały tam od razu?
Żeby paziować.
No, bo byście tak nie strzelili na dojeździe. A ktoś wywarł presję, wy wywarliście presję i mieliście moc przy walce z tym lightweightem, dobra. Dajcie ready.
Himmel. Kazna.
Coś jeszcze chcesz powiedzieć? <laughs>
Że mamy super mapę, to nic.
No, super mapę i super przeciwników. Ale mogę wam powiedzieć jedno, macie gola.
<laughs> No.
Jeszcze pytanie tylko, czy 100 czy 30.
Ile masz? Właśnie.
Ale zakładałbym, że raczej <laughs> ta druga.
100.
Aha, dobra, no jak tak myślisz, to może i tak będzie.
Virtusy rozdawały po 30.
Dobra. Jedziemy tutaj wszystkim.
Jak myślisz, będą kampić?
Nie. Zagrają normalnie. Jak zobaczycie Borsuka, to od razu z haeków lightweightami i Ru.
Brutal troszeczkę zwolnij. Jak już masz przyjąć, to chociaż przyjmij tak, żeby to było opłacane. Dobra, jedziemy. I tutaj od razu skręt w lewo.
Pierwsza.
Tak, pierwszy skręt w lewo. Oho, ho, ho, ho.
Ujo.
Chłopaki, ale no bez jaj. Jedziemy. I wjeżdżamy na kapa.
Kapujemy?
Nie. Jedziemy dalej.
Aha.
Środkiem.
Aha!
Borsuka, borsuka, gońcie borsuka, gońcie borsuka, nie tu, tu, gdzie tu wjechałeś? Miodzio, no kurde. Jedziemy, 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 jedziemy. Go, go, go.
Borsuk jeszcze ma 10 sekund.
I zabijać borsuka, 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 borsuka.
Ojo, nie mogę.
O kurna. Dobra, FCMA.
Nice.
FCMA, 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 FCMA. I T49, T49. T49 i T37.
7 dobicie.
T37, T37. Chariotera, Chariotera, Chariotera.
Ta szariot.
90. Jeden strzał więcej, jeden strzał więcej potrzebny.
Nie ma pestek.
Dupa. Brakuje pestek, co nie? No było bardzo dobrze ogólnie, co nie? Tylko kurna, dlaczego ktoś wjechał tam w to prawo? Jak ja skręciłem i powiedziałem jedziecie, to niepotrzebnie skręcacie od razu, co nie? Jak...
Zobaczyli czołgi, się przestraszyli. Nie no, po prostu.
Niepotrzebnie coś tak głęboko wjechaliście, tam wjechaliście i jeden z to widziałem zebrał za wszystko od razu. Zamiast zabić tylko borsuka. No po co tak głęboko wyjechał ktoś tam? Zabijacie jeden czołg i do tyłu, no po co bardziej wyjeżdżać? No dobra, jeszcze znowu atak. Kurczę pieczone, to nie będzie lekko. Dobra. To robimy tak. 91. Rok. Widzisz czerwony budynek po twojej prawej?
Ten rogu.
No po prawej, po twojej prawej. Pierwszy budynek. To ty tam się ustaw. Steel Rainer.
Mhm.
Przed tobą jest kolejny budynek. Jedź tam, reszta lightów za mną. Oprócz MT-25, który jedzie tu, a potem kapuje. Reszta lightów za mną. Patryk, Marcin, Wasili.
No, wyjedziecie ze mną i ogólnie docelowe pozycje są takie. Tutaj jeden lightweight, tutaj drugi lightweight. No i Patryk jedzie ze mną. Tędy pojedziemy sobie aż tak daleko do przodu, ok?
Mhm.
Spoko, super.
A nie widzę, żeby on był czerwony.
Nie kumam. Jest 90, ok. Wyjeżdżamy wszystkim, tak, wszystkim wyjeżdżamy i go mordujemy.
Wbijamy się w niego?
Musi zginąć.
Jest tam strzelnicę z was zrobią.
To dojedźmy do bunkru. Brutal też strzelaj w międzyczasie w bok. Wasili, troszeczkę bardziej się schowaj w tym dole. O, właśnie, tutaj jest ten dół. Patryk to samo. Brutal.
Jak się mamy relokować, to powiedz. 90.
90. Właśnie nie, no to jest wszystko pod kontrolą, poza tym, że traciliśmy lightweighta. Tutaj. Dobra. Brutal, ty nie przystrzał na tą 90, serio?
Ja stąd mam.
No to dlaczego nie strzelasz?
Ja strzelam.
Strzelasz? Dobrze.
Kończę. Dobra.
Ale my się tu marnujemy.
No ja wiem, kurde, ale to pojedziecie tutaj i co? Też... Brutal, weź zacznij kapować i jedźcie 90 w to miejsce.
Tu mogli...
No, ale no to i tak jest w tym momencie już koniec, kurwa. Zrobiliśmy za dużo błędów.
Tu jest przed nami czołg.
No to spróbujcie go zniszczyć. Brutal. O, tutaj macie czołg. Wyjedźcie i zdejmijcie tego ISA 3. 90, ok? I z trzeci. No idealnie wyjechaliście na niego. Ok, kolejny wyjechał. Marcin, strzelaj. Jak tam możesz. I z trzeci, i z trzeci. Super, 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 super. Dobra, dwa czołgi. Prawie że za darmo. 90 ładujcie. I uciekajcie, uciekajcie z tą 90, uciekajcie. Szybko, szybko, szybko do tyłu, do tyłu, do tyłu. Wio, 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 wio. Tam was masakruje T37. Jest i trzeci. Marcin.
Moglibyśmy objechać na Mark 1 i tego ISA 3 albo 37 zdjąć.
Pojedźcie tą drogą. I tutaj aż. Znaczy, no to tak, o tak pojedźcie, okej? Tak, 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 tak. Marcin, Zak, ja mam przeszło na tego ISA 3 i chyba to samo Patryk. Dobra robota, Patryk.
Tak, ja go cały czas paziuję.
Super robota, Patryk.
I ping skoczył.
Dobra, Patryk, świetna robota. Chłopaki, jak tam jazda do przodu tam idzie?
No, wrócił ping.
No już jedziemy, jedziemy.
Dobra, jedźcie, jedźcie, jedźcie.
Ja mogę coś przyjąć jakby co, jestem cały.
Tak, wy 90 macie wyjechać i zmasakrować ich od pleców. Jasne?
Okej.
No to jeszcze chwileczkę nam zajmie.
Mhm, spoko, nie ma problemu.
Rok, rok, jedź za mną, za mną.
Ten T37 tak mi się, kurde, no przykrzał, że chciałem go zniszczyć, kurde. Ale jest dalej za bunkrem, no. Uwaga, uwaga, 90. Patryk do przodu, zabij tego T37, jakbyś mógł. Kurde, zero.
Tylko się tak teraz skitrał, że nie mam jak.
Aha, kumam, kumam. Marcin, ty jedź, Marcin, jedź, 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 Marcin, Marcin, chyba że przyszł.
Mam do tego i trójkę.
Aha, no to super, to strzelaj.
Dobra, wbijam się tego D37.
Dobra, to ja muszę wiać.
Ta, dobra, jedź.
Ja pestek. <clears throat>
Ja pierniczę, co ja w ogóle <laughs> robię? Kręcę się teraz. Nie mogę znaleźć drogi przez ten przejazd, aby T7 zniszczyć, no. Nie mam pytań, nawet nie, nie no, kurwa, paranoja. Dobra. No i Patryk, dawaj piątego rób. Praga.
Jak mi dadzą.
No, słuchaj, nikt ci tutaj dać nie da.
O.
O. A hita? Kurde.
No to sporo szczęścia mieliśmy tutaj.
No, udało się jakoś to.
I dziękujemy.
Ale widzisz, przytrzymałem.
RU251 załatwił grę.
Co, ten IS-3?
Słabiutkie isy, co wyjeżdżały.
To był IS-3?
Te dwa isy, co same wyjechały, tak.
No, to widzisz, tam staliście tak, mówiliście, nic nie robimy, nic nie robimy, a potem aż za dużo zrobiliście. <laughs>